Doświadczenie jest ważniejsze od wiedzy? No raczej. Możesz się naczytać jak bąk o jeżdżeniu na rowerze, ale nie nauczysz się, dopóki na rower nie wsiądziesz. <laughs> No i nie wywiniesz kilku orłów. A gdy już się nauczysz, czy możesz przekazać komuś innemu swoją wiedzę o jeździe na rowerze? Pewnie. Ale on i tak nauczy się dopiero wtedy, gdy sam tego doświadczy. Moja wiedza też nie będzie miała dla ciebie żadnego znaczenia, jeśli nie zechcesz wsiąść na mój wirtualny rower. No ja już na nim jeżdżę, napisałem o tym 7 książek, ale ty pojedziesz na nim tylko wtedy, gdy odważysz się wsiąść. A odważysz się?